Mm. Zostało was więcej niż powinno. Niektórych nie przeliczyliśmy, ale mamy świnkę skarbonkę, do której za każdego gracza się dolewają pieniądze.
Ty, Bartek.
Pieniądze nasypać się. Dobra, ej, zobacz, ile siana tu jest. Jo, ile kasiory. Ja. Ej, widziałem, że tam jeszcze jedno złoto wpadło. Ej, dobra. No, ej, dobra. Poczekajmy już na tych guardów i pójdźmy do tej gry.
Chrum, chrum.
Ty to... <laughs> X D. Dobra, dobra, poczekajmy na kolejną grę. Dobra. Yo, ej, dobra. Gdzie my jesteśmy? W ogóle...
Mm.
Ej! Ej, to ty jesteś tym graczem, który niby grał już w to kiedyś? No, to ja. Ej, dobra. Mamy przewagę, prawda? No. Ech, dobra. Witajcie w pierwszej... To chyba jest trzecia? Tak. Witajcie w trzeciej grze. W tej grze będziecie przeciągać linę. To będzie przeciąganie liny. Kto wygra, ten przechodzi dalej.
Ty, Bartek, słyszałeś? Będzie przyciąganie liny.
Ej, byłeś w to kiedyś dobry w dzieciństwie?
Stary, ja byłem normalnie, no może nie najlepszy, ale dobry naprawdę.
Dobra, ej, to mamy chyba strategię.
No, a jak tam ten gracz cztery pięć sześć, jak tam dobry jesteś?
No, okropnie dobry. W tam, jak grałem pierwszy raz, to byłem na samym początku i wygraliśmy. Ja.
Ja.
Dobrze, wybieramy drużyny. Drużyna trzecia. Ej, to chyba my.
Ej, czekaj, raz, dwa, trzy.
Ej, to my.
O kurde, ej, dobra. Nie, ja się stresuję troszkę, ale dobra.
To my, to my.
Dobra.
I drużyna czwarta. Ej, dobra. Okej.
Czwarta to chyba, która? To chyba o ta.
To jest ta.
To ta.
No, dobra. To chodźmy już na planszę. Okej.
Dobra, to ja.
Gra zaczyna się teraz. Dobra, przeciągaj, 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 przeciągaj.
Puh. Mocno. A, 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 dawaj.
A, a, przeciągaj. No dawaj, dawaj, no spy, spychaj ich, spychaj, spychaj, spychaj ich.
A, dawaj, leci, leci, jeden, o, jeden, spadł, o, drugi, trzeci, jest, wygraliśmy, wygraliśmy.
O, o, jeden spadł, drugi, trzeci, to jest, jest, ło, ej, lina się, o, lina spadła, o, jo, o, o, przeżyliśmy, przeżyliśmy.
O Jezu, żyjemy, Jezu, jest,
O, dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy,
Dobra, Jezu. Ale stary było mega, nie?
chodźmy już. O, jak to było trudno.
Jezu. Stary, ale mi...
Idziesz?
Ale mi... St...
To, to, za chwilę. Okej, chodźmy.
O, też idzie za nami. Hop.
Chodź, o, hop. O, dobra. Mamy szczęście, że jeszcze raz nie będziemy. Tak chociaż myślę.
No.
Ale ej, ja współczuję tym osobom, które spadły.
No.
Dobra, wybieram znowu drużyny.
Ej, ale Bartek, w ogóle.
Ej, stary, bo ty się przewróciłeś. No, dzięki.
Ej, w ogóle patrz, ile tu krwi jest, masakra.
O kurczę.
Trochę krwi.
Dobra.
Ale współczuję.
Dobra, losujemy drużyny.
Ale zazdro tym osobom.
Drużyna pierwsza i drużyna ósma.
Pierwsza.
Czekaj, w jednej drużynie nie ma osoby. E, co tam, trudno. Będzie nierówno. <laughs> Okej, okej. Grę za chwilę zaczynamy. A, ciągnij, bracie, ciągnij kabla. O, o nie, nie, nie. O, nie, o nie, o, o, dobra, przeciągamy, przeciągamy, przeciągamy. O, jest, dobrze. Psz. O, się rozwaliła. O, o, oj, oj, oj. O, lina się zawaliła. Dobra, myślę, że teraz musimy wrócić. Chodźcie, nie mamy czasu do stracenia. A! Ała, a, ała, a, ała. O, spadłem. Ała. Dobra, idę. O, dobra. Czas wybrać kolejnych graczy. Ha, ha. Czekajcie, bracia. Co ja, co ja mam zrobić? Wybrać kolejnych graczy. Głuchy jesteś. Dobra, wybieramy. Drużyna druga i drużyna szósta. Wejdźcie na dźwig. Dobra, wybrać sobie jakieś strategie. Ej, ej, stary, ej, róbcie to co ja, okej? Ja wam powiem, okej? Dobra. Dobra, róbmy to. A, a, dobra, dobra, Maciek. Maciek, czy jak masz tam na imię? Rób to, co ja. O kurde, już się rozpoczęła gra. O, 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 dobra, dawajcie. Mamy teraz strategię, strategiczną.
A, dobrze, dobrze, rób, róbcie to, róbcie. O nie, nie, o, a, o. Jeden już u nich spadł, teraz chyba drugi. O, o, jeszcze się trzyma, o, i teraz trzeci. Ło, o, ojej, ło, ło, chłopie, o, o, o. O, zobacz, zobaczmy, ile osób umarło. He, nie wiem. He, he. Dobrze, wybieramy teamy. Jeden i pięć. O, dobra, dawajcie jakąś strategię róbmy. Dobra, dobra. No, ej, róbmy to, co oni. Okej? Okay. Strategicznie to oni idą naprzód. O, oni już trochę przegrywają. Okej. O, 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 jeden spadł, jeden spadł, jeden spadł. O, oho, okej. Teraz przecina się lina. Ła! Ła! Czyli pozostali tylko niektórzy. Okej. Idziecie do lobby. Uuu, wróciliśmy. I chyba baniak się zapełnia. Widzisz?
No, widzę.
Chyba teraz baniak się będzie zapełniał. Ło, zapełnia się. Jo. Ło. Ile kaski. Yeah.